To, co zaraz usłyszysz, to nie jest kolejna opowieść o dobroci i bezwarunkowej miłości. To głębokie zanurzenie w ludzką psychikę, które odsłania prawdę, jaką odkrył Carl Jung, jeden z najwybitniejszych psychologów w historii, po wielu latach badań nad duszą człowieka. Jeśli kiedykolwiek czułeś, że twoja dobroć obraca się przeciwko tobie, że ludzie mylą twoją szlachetność ze słabością, albo że im więcej dajesz, tym mniej dostajesz, to to przesłanie pokaże ci, dlaczego tak się dzieje. Jung zauważył powtarzający się wzór, widoczny zwłaszcza u swoich pacjentów. Ci, którzy uważali się za zbyt dobrych, często cierpieli najbardziej. Ale co właściwie oznacza bycie dobrym? W dzisiejszym świecie stworzyliśmy wyidealizowany obraz dobroci. Kogoś, kto jest zawsze dostępny, kto nigdy nie odmawia, kto bez wahania wybacza i ciągle stawia innych ponad sobą. Jung uświadomił sobie, że taki obraz dobroci nie tylko jest fałszywy, lecz wręcz niebezpieczny. Bo kiedy mylimy dobroć z poświęceniem i traktujemy miłość jak brak granic, stajemy się własnymi katami. Jung odkrył coś głęboko niepokojącego. Im bardziej usiłujemy być doskonale dobrzy, tym silniejszy staje się nasz cień. Ta ukryta część nas, której zaprzeczamy, tłumimy i próbujemy ukryć pod fałszem wymuszonej uprzejmości. To tak, jakbyśmy próbowali przytrzymać piłkę pod wodą. Im bardziej ją dociskasz, tym mocniej walczy, by wypłynąć na powierzchnię. Wyobraź sobie swoją dobroć jako jasne światło. Społeczeństwo uczy nas, że aby to światło świeciło, musimy wyłączyć wszystko inne. Gniew, potrzeby, granice. Ale Jung pokazał, że to podejście jest błędne. Prawdziwa dobroć nie pochodzi z zaprzeczania sobie, lecz z zaakceptowania każdej części siebie. Ile razy słyszałeś ten wewnętrzny głos, który szeptał dość, tylko po to, aby go zagłuszyć, bo dobra osoba nie powinna tak myśleć. Ile razy tłumiłeś swój gniew, frustrację, ból, myśląc, że te uczucia sprawiają, że jesteś mniej wartościowy. Za każdym razem, gdy odrzucasz te części siebie, nie stajesz się lepszy, tylko bardziej złamany. To przesłanie nie każe ci rezygnować z bycia dobrym. Wzywa cię do przebudzenia się z naiwnej dobroci i przekształcenia jej w coś głębszego, silniejszego i pełniejszego. Bo prawdziwa dobroć to nie brak ciemności, lecz zdolność do integrowania wszystkich części siebie w jedną całość. To, co właśnie odkryjesz, może wstrząsnąć fundamentami wszystkiego, w co wierzyłeś na temat dobroci. Może to podważyć stare przekonania o miłości, poświęceniu i autentyczności. Ale jeśli odważysz się słuchać, jeśli pozwolisz sobie wątpić w to, co zawsze uważałeś za pewnik, odkryjesz prawdę, która cię wyzwoli. Prawdziwa dobroć nie osłabia cię, wzmacnia cię, nie wyczerpuje cię, napełnia cię, nie czyni cię mniejszym, czyni cię całym.
To jest mroczna, ale szczera mądrość, którą pozostawił po sobie Jung. Aby być naprawdę dobrym, musimy najpierw stać się naprawdę całymi. A ta podróż zaczyna się od stawienia czoła cieniom, które tak usilnie staraliśmy się wypierać. Kiedy Jung mówił o cieniu, nie miał na myśli czegoś abstrakcyjnego czy symbolicznego. Mówił o rzeczywistej sile psychologicznej, którą wszyscy nosimy w sobie, o części nas, której uczymy się bać, tłumić i odrzucać. To tam ukrywamy to, co uważamy za nieakceptowalne. Naszą złość, nasze najgłębsze pragnienia, nasze prawo do powiedzenia nie, naszą potrzebę bycia dostrzeżonym. Dla tych, którzy uważają się za z natury dobrych, cień staje się przerażającym miejscem. Ich tożsamość opiera się na byciu światłem. Zawsze pomagają, nigdy nie zawodzą, są dla wszystkich. Myśl o posiadaniu ciemnej strony napełnia ich strachem, jakby samo przyznanie się do tego mogło zrujnować wszystko, czym są. Kiedy odrzucamy nasz cień, udając, że go nie ma, zyskuje on siłę, staje się niekontrolowany. To jak próba powstrzymania rzeki gołymi rękami, w końcu przełamie się. Tłumiona energia nie znika, przekształca się, mutuje, pojawia się w sposób, którego nie potrafimy kontrolować. Zbyt uprzejmi ludzie doświadczają tego w subtelny, ale niszczycielski sposób. Objawia się to jako uraza po pomocy komuś, kto nigdy nie odwzajemnia przysługi. Pojawia się jako cicha złość, gdy inni przekraczają niewidzialne granice. Przemienia się w głęboki smutek, gdy uświadamiają sobie, że nikt naprawdę nie dostrzega ich potrzeb. Im bardziej staramy się być idealnie dobrzy, tym bardziej stajemy się podatni na własny cień. To dziwny paradoks. Zaprzeczaj swojej złości, a staniesz się pasywno-agresywny. Odrzuć swoją potrzebę uznania, a staniesz się subtelnie manipulacyjny. Udawaj, że niczego nie potrzebujesz, a staniesz się emocjonalnym wampirem, nieświadomie wysysającym energię innych. Według Junga cień nie jest naszym wrogiem. Jest niezbędną częścią naszego wewnętrznego świata. Zawiera nie tylko nasze negatywne cechy, ale także naszą nieodkrytą moc, naszą zdolność do wyznaczania zdrowych granic i stawania w swoim obronie, gdy jest to konieczne. Kiedy odrzucamy cień, tracimy nie tylko naszą ciemność, tracimy też część naszego światła. Wyobraź sobie osobę, która całe życie spędziła, będąc dobrą osobą. Nauczono ją, że złość jest zła, że stawianie granic jest egoistyczne, a własne potrzeby powinny być ostatnie. Ta osoba nie tylko tłumi swoją złość, tłumi w sobie również moc, zdolność do powiedzenia nie i prawo do zajmowania przestrzeni. Jej życzliwość staje się wymyślonym więzieniem.
Jung zrozumiał, że to nie jest prawdziwa życzliwość. To strach przebrany za cnotę. Strach przed odrzuceniem, przed konfliktem, przed tym, że nie jesteśmy wystarczający. Prawdziwie życzliwi ludzie to nie ci, którzy nigdy się nie złoszczą ani nie stawiają granic. To ci, którzy nauczyli się integrować wszystkie swoje części w spójną całość. Cień, gdy zostaje uznany i zaakceptowany, staje się źródłem siły. To jak mroczny ogród. Jeśli odważymy się do niego wejść, znajdziemy tam nie tylko nasze lęki, ale też naszą najgłębszą moc. Tam, gdzie naiwna życzliwość przemienia się w świadomą mądrość. Dla Junga prawdziwa praca duchowa nie polega na usunięciu cienia. Polega na nauce tańczenia z nim. To znaczy uznanie, że nasza zdolność do odczuwania złości jest tak samo święta jak zdolność do miłości, że stawianie granic jest równie ważne jak hojność, a potrzeba uznania równie ważna jak chęć dawania. To pierwszy krok na drodze do autentycznej i silnej życzliwości. Uświadomienie sobie, że cień nie jest wrogiem, ale częścią nas, która od dawna czeka, by zostać zauważona, przyjęta i uszanowana. A kiedy wreszcie odważysz się mu spojrzeć w oczy, odkryjesz, że to, czego się najbardziej bałeś, może być dokładnie tym, czego potrzebowałeś, by poczuć się całością. Ślepa życzliwość ma swoją cenę. Cenę opłacaną nie tylko zmęczeniem emocjonalnym, ale też odkładanymi marzeniami, nierównymi relacjami i życiem na pół gwizdka. Objawia się jako stałe wyczerpanie tych, którzy ciągle dają, cicha frustracja tych, którzy tłumią własne potrzeby oraz głęboka samotność tych, którzy są otoczeni ludźmi, którzy nigdy ich naprawdę nie widzą. Pomyśl o kimś, kto uczynił z poświęcenia swoją tożsamość. Taka osoba nie tylko daje swój czas i energię, oddaje kluczowe fragmenty siebie. Za każdym razem, gdy ignoruje własne potrzeby na rzecz innych, za każdym razem, gdy milknie, żeby zachować pokój oraz za każdym razem, gdy mówi tak, gdy jej dusza krzyczy nie, płaci kawałkami swojej esencji. Współczesny męczennik nie nosi widocznej korony cierniowej. Ich cierpienie przyjmuje formę bezsennych nocy, nieustannego martwienia się problemami innych relacji, w których zawsze dają więcej niż otrzymują, oraz napiętego grafiku wypełnionego obowiązkami wobec innych, przez co nie zostaje im czasu dla siebie. To styl życia, który społeczeństwo nie tylko akceptuje, ale wręcz chwali, nie dostrzegając głębokiego zaniedbania samego siebie, które kryje się pod tą pozorną ofiarnością. Jung zauważył, że ten wzór poświęcenia często ma głębokie korzenie w dzieciństwie. Może byłeś dzieckiem, które musiało być tym dobrym, by utrzymać pokój w rodzinie. Może nauczyłeś się, że twoja wartość zależy od tego, ile możesz zrobić dla innych. Te wczesne lekcje stają się niewidzialnymi łańcuchami, które wiążą nas w autodestrukcyjne zachowania. Relacje osoby praktykującej ślepą życzliwość przebiegają według przewidywalnego schematu.
Taka osoba staje się powiernikiem dla wszystkich, ramieniem do wypłakania, niezłomnym wsparciem. Jednak gdy ona sama potrzebuje pomocy, napotyka na niepokojącą pustkę. Ludzie tak bardzo przyzwyczajają się do otrzymywania od niej, że nawet nie rozważają, by cokolwiek oddać w zamian. To wyjątkowy rodzaj samotności. Bycie otoczonym przez ludzi, którzy znają twoją życzliwość, ale nie znają twojego serca. Wyczerpanie wynikające z ciągłego dawania to nie tylko fizyczne zmęczenie. To znużenie na poziomie duszy, które odbiera nie tylko energię, ale również radość życia. To jak powolna duchowa śmierć, w której osoba stopniowo traci kontakt ze swoimi marzeniami, pragnieniami i potrzebami. Staje się pustym naczyniem, istniejącym wyłącznie po to, by spełniać potrzeby innych. Ta nierównowaga tworzy toksyczną dynamikę, w której życzliwa osoba staje się coraz bardziej niezbędna dla innych, a jednocześnie coraz bardziej niewidoczna dla samej siebie. To rodzaj współzależności ukrytej pod płaszczem cnoty, ale w rzeczywistości to więzienie na własne życzenie. Taka osoba staje się zasobem dla innych, stopniowo tracąc swoje człowieczeństwo. Okropną ironią jest to, że ta nadmierna życzliwość nie tylko rani tę, która ją praktykuje. Szkodzi również tym, których ma wspierać. Nieustannie ratując innych, zawsze będąc dostępna i nigdy nie pozwalając im stawić czoła konsekwencjom ich działań, chronicznie życzliwa osoba hamuje rozwój tych, którym próbuje pomóc. Ten wzór zachowań nie tylko wyczerpuje, ale także rodzi urazy. Urazę osoby, która dała wszystko, a nic nie otrzymała w zamian. Osoby, która była tam dla wszystkich, ale odkrywa, że nie ma nikogo, kto byłby przy niej, gdy sama potrzebuje wsparcia. I kiedy ta uraza jest pogrzebana pod warstwami życzliwości, staje się trucizną, która powoli przenika do każdej relacji. To jest prawdziwy koszt ślepej życzliwości. Nie tylko tracimy naszą energię, czas czy spokój umysłu, tracimy połączenie z naszą prawdziwą istotą, z naszymi najgłębszymi pragnieniami i zdolnością do wyznaczania zdrowych granic. Stajemy się rozwodnionymi wersjami samych siebie, żyjąc przede wszystkim po to, by zaspokajać potrzeby innych. Integracja cienia nie jest ani łatwym, ani komfortowym procesem. To podróż, która wymaga odwagi, szczerości i gotowości do zmierzenia się z tym, czego dawno unikaliśmy. To jak zapalenie światła w pokoju, który był ciemny przez lata. Na początku to, co zobaczymy, może być niepokojące, ale tylko dzięki jasnemu spojrzeniu możemy zacząć układać sprawy w porządek i przeprowadzać transformację. Proces ten zaczyna się od uznania, że nasza nadmierna życzliwość często była formą unikania. Unikamy konfliktu, unikamy odrzucenia, unikamy bycia ocenionym lub skrytykowanym.
Pod każdym aktem nadmiernej życzliwości kryje się podstawowy lęk. Strach przed tym, że nie zostaniemy kochani za to, kim naprawdę jesteśmy. Transformacja wymaga szczególnego rodzaju odwagi. Musimy być gotowi na rozczarowanie tych, którzy przyzwyczaili się do naszej bezwarunkowej dostępności. To jak przepisanie niewidzialnej umowy, którą przez lata utrzymywaliśmy ze światem. Milcząca umowa brzmiała: będę wszystkim, czego potrzebujesz, a w zamian mnie pokochasz. Ale teraz nowa umowa mówi: będę autentyczny, nawet jeśli to oznacza, że nie zawsze cię zadowolę. Stawania się okrutnym czy obojętnym. Przeciwnie, oznacza rozwijanie życzliwości, która jest silniejsza i bardziej prawdziwa. To różnica między słabym płomieniem, który zdmuchnie każdy podmuch wiatru, a mocnym ogniem, który daje ciepło i światło, nie gasnąc. Prawdziwa integracja następuje, gdy uświadamiamy sobie, że nasza zdolność do wyznaczania granic jest tak samo święta, jak nasza zdolność do dawania. Siła płynąca z tej integracji jest zasadniczo inna niż okrucieństwo. Okrucieństwo rodzi się ze strachu, słabości i potrzeby dominacji. Prawdziwa moc, ta, która pochodzi z integracji cienia, wynika z akceptacji samego siebie i ze zdolności bycia w prawdzie, bez potrzeby dominowania nad innymi. Mądra życzliwość, która wypływa z tej podróży, jest jak drzewo o głębokich korzeniach. Nie musi udowadniać swojej siły, niszcząc innych. Jego siła objawia się w stabilności, w dawaniu schronienia wtedy, gdy jest to właściwe, oraz w utrzymywaniu swoich naturalnych granic, bez konieczności przepraszania za zajmowanie miejsca w świecie. Ci, którzy osiągają tę integrację, odkrywają piękny paradoks. Im bardziej akceptują swoją ciemność, tym bardziej stają się szczerze życzliwi. Już nie dają z przymusu czy strachu, lecz z świadomego wyboru. Ich hojność wypływa z obfitości, a nie z pustki. Ich współczucie wynika z siły, a nie ze słabości. Ten nowy sposób bycia wymaga nieustannego zaangażowania w autentyczność. Oznacza to uznanie, że czasami odczuwamy złość, a ta złość może pełnić rolę kompasu, wskazującego miejsca, gdzie nasze granice zostały przekroczone. Oznacza także akceptację, że czasem musimy powiedzieć nie, które powinno być tak samo święte jak każde tak, które kiedykolwiek zaoferowaliśmy. Integracja oznacza również uznanie, że nie wszystkie nasze cienie są negatywne. W tych częściach cienia, których się obawialiśmy, kryją się nasze najpotężniejsze dary. Zdolność do rozróżniania, intuicja dotycząca intencji innych oraz silna umiejętność ochrony tego, co uważamy za święte. Mądra życzliwość, która wynika z integracji, potrafi rozróżniać. Wie, kiedy dawać, a kiedy się powstrzymać, kiedy się zbliżyć, a kiedy zachować dystans. To nie jest bezcelowe wylewanie życzliwości, lecz ta, która wypływa z przekonania i świadomości.
To życzliwość, która szanuje zarówno dającego, jak i odbiorcę, dostrzegając zdrowe granice jako formę wzajemnego szacunku. Ta przemiana pozwala nam poruszać się po świecie w zupełnie nowy sposób. Nie jesteśmy już świecą, która wypala się, by oświetlać drogę innym. Stajemy się latarnią morską, emitującą własne światło i prowadzącą innych bez wyczerpania. Nasza życzliwość staje się silniejsza, ponieważ nie potrzebujemy już aprobaty czy miłości wszystkich. Prawdziwa integracja cienia pozwala nam być życzliwymi nie z lęku przed byciem kimś innym, lecz dlatego, że wybieramy bycie całością. To życzliwość, która obejmuje naszą siłę, granice, zdolność do powiedzenia nie i gotowość do rozczarowań, gdy jest to konieczne. U jej podstaw leży życzliwość, rodząca się nie ze strachu, lecz z prawdy. Ustalanie zdrowych granic to praktyka, którą Jung uznawał za niezbędną dla rozwoju psychologicznego. Jednak dla tych, którzy zbudowali swoją tożsamość wokół nieskończonej życzliwości, wyznaczanie granic może wydawać się zdradą ich najgłębszej natury. To jest miejsce, gdzie starożytna mądrość nabiera szczególnego znaczenia. Granice to nie mury oddzielające nas od innych, lecz święte linie wyznaczające, gdzie się kończymy, a gdzie zaczyna się drugi człowiek. Umiejętność stawiania granic zaczyna się od przełomowego kroku, uznania naszej wrodzonej wartości. Nie chodzi tu o wartość zależną od tego, co dajemy lub robimy dla innych, lecz o wartość wewnętrzną istniejącą po prostu dlatego, że jesteśmy. To uznanie nie jest egoizmem. To podstawowy akt psychicznej szczerości. Kiedy zaczynamy naprawdę doceniać siebie, pojawia się nowy sposób bycia w relacji ze światem. Nie musimy już zdobywać prawa do istnienia przez nadmierną dobroć. Dostrzegamy, że wzajemność w relacjach to nie luksus, lecz psychologiczna konieczność. Zdrowe relacje to takie, w których dawanie i przyjmowanie jest w równowadze. To zrozumienie zmienia nasz sposób wchodzenia w interakcje z innymi. Uświadamiamy sobie, że pozwalając innym wielokrotnie naruszać nasze granice, nie tylko szkodzimy sobie, ale też odbieramy im szansę nauczenia się szacunku dla cudzych ograniczeń. Prawdziwa życzliwość wymaga siły, by utrzymywać jasne granice, bo to one chronią zarówno naszą zdolność do dawania, jak i godność osób, które przyjmują. Ludzie uczący się stawiać zdrowe granice napotykają na ciekawy paradoks. Ich relacje, choć mniej liczne, stają się znacznie głębsze i bardziej wartościowe. Niektórzy mogą się oddalić, gdy przestaniemy być bezwarunkowo dostępni, ale ci, którzy zostaną, będą naprawdę szanować i doceniać nas w pełni. Praktyka stawiania granic polega na tworzeniu nowego emocjonalnego słownika. Uczymy się odróżniać autentyczne poczucie winy od poczucia winy wywołanego manipulacją. Prawdziwą odpowiedzialność od ciężarów niesłusznie nałożonych na nas.
Ten proces to także uznanie, że nasz czas, energia i zasoby emocjonalne są ograniczone i cenne. Nie możemy dawać z pustego źródła. Pilnowanie naszych granic pozwala nam mieć zawsze coś do zaoferowania, wtedy gdy naprawdę jest to potrzebne i właściwe. Prawdziwa ochrona naszej życzliwości nie polega na budowaniu murów, lecz na mądrym rozróżnieniu, gdzie, kiedy i komu dzielimy się swoimi darami. To jak pielęgnowanie ogrodu wymaga jasnych granic i stałej troski, by mógł rozkwitać. Gdy właściwie strzeżemy swojej energii i zasobów, nasza zdolność do szczerej życzliwości staje się silniejsza, nie słabsza. Alchemia przemiany to głęboki proces, który zaczyna się, gdy w końcu pozwalamy naszemu światłu i cieniowi tańczyć razem. To jak obserwowanie, jak dwie rzeki łączą się, tworząc coś zupełnie nowego. Nie jest to ani całkowite światło, ani całkowita ciemność, lecz nowy rodzaj siły zrodzonej ze świadomej integracji. Ta alchemiczna podróż rozpoczyna się, gdy przestajemy walczyć z naszą podwójną naturą. Jung odkrył, że prawdziwa przemiana nie zachodzi przez próby wyeliminowania naszych ciemniejszych części, ale przez pozwolenie im, aby nauczyły nas tego, czego musimy się nauczyć. Nasz gniew pokazuje, gdzie musimy postawić granice. Nasza uraza wskazuje, gdzie zbyt wiele dawaliśmy. Nasze smutki ujawniają, gdzie potrzebna jest większa troska, a autentyczna siła wyłania się z tej integracji niczym złoto oczyszczone przez alchemiczny ogień samoświadomości. To już nie jest brutalna siła agresji, ani słabość ukryta pod przykrywką nieustannej dobroci. Staje się nową, wyrafinowaną siłą, taką, która wie, kiedy działać, a kiedy się wycofać, kiedy dawać, a kiedy oszczędzać, kiedy mówić. Ludzie, którzy osiągają tę integrację, rozwijają szczególną obecność. Nie muszą udowadniać swojej dobroci ani siły. Po prostu są. Ich autentyczność staje się ich tarczą, a ich prawda ich mieczem. Nauczyli się, że prawdziwa siła polega nie na kontrolowaniu innych, lecz na opanowaniu siebie. Mądrość, która płynie z tej przemiany, jest jak kontrolowany płomień. Może ogrzewać lub palić, w zależności od tego, jak jest używana. Ci, którzy osiągnęli ten stan, rozumieją, że ich moc nie służy dominacji, lecz ochronie tego, co święte, w tym własnej istoty. Nauczyli się, że dobroć bez rozeznania jest równie niebezpieczna, co moc bez współczucia. Ten nowy sposób bycia w świecie wymaga ciągłej czujności, nie ze strachu, lecz z przebudzonej świadomości. To jak dbanie o zrównoważony ogród.
Niektóre rośliny potrzebują więcej słońca, inne więcej cienia. Mądry ogrodnik wie, że oba są niezbędne dla zdrowego ekosystemu. W ten sam sposób uczymy się pielęgnować zarówno nasze światło, jak i cień, zdając sobie sprawę, że oba są niezbędne dla naszej pełni. Dobroć, która wypływa z tej alchemii, jest świadomym wyborem, a nie przymusem rodzącym się ze strachu czy winy. To dobroć, która zna swoją wartość, która nie musi się ciągle udowadniać, potrafi mówić nie. To jest dobroć, która pogodziła się z własnym cieniem i dlatego nie boi się ciemności w innych. Ta przemiana to proces ciągły, a nie ostateczny cel. To wieczny taniec między światłem a cieniem, siłą a współczuciem, dawaniem a przyjmowaniem. Każdy dzień przynosi nowe możliwości, by doskonalić tę równowagę, świadomie wybierać, jak wykorzystać naszą moc, aby być dobrym z pozycji siły, a nie lęku. Ta osobista alchemia tworzy falę oddziaływania w świecie wokół nas. Gdy pozwalamy sobie być całością, dajemy innym niewypowiedzianą zgodę, by zrobili to samo. Kiedy pokazujemy, że można być zarówno silnym, jak i współczującym, jednocześnie potężnym i wrażliwym, tworzymy nowy wzór tego, co znaczy być prawdziwie ludzkim. Ostateczna przemiana prowadzi nas do miejsca, w którym rozumiemy, że prawdziwa dobroć nie jest ciasnym gorsetem ograniczającym nas, lecz siłą, która nas wyzwala. To nie jest maska, którą zakładamy, by być akceptowanymi, lecz autentyczne wyrażenie tego, kim naprawdę jesteśmy. To stan bycia, w którym nasza moc i współczucie wypływają z tego samego źródła, gdzie nasze światło i cień współdziałają, tworząc coś większego niż suma ich części. Podróż, którą poznaliśmy przez mądrość Junga, to nie tylko zbiór idei, to zaproszenie do głębokiej przemiany. Przemiany, która zaczyna się w momencie, gdy akceptujemy, że nasza dobroć nie musi być doskonała, by była wartościowa, że nasza moc nie musi wzbudzać lęku, by być szanowana, a nasza całość obejmuje zarówno światło, jak i cień. Jung pokazał nam, że droga do bardziej autentycznego i pełnego życia nie prowadzi przez zaprzeczanie naszej podwójnej naturze, lecz przez świadome jej przyjęcie. Gdy integrujemy nasz cień i pozwalamy, by nasza moc i dobroć współistniały, stajemy się bardziej pełni, bardziej zdolni stworzyć życie, o jakim naprawdę marzysz. Teraz zaproszenie jest takie. Zrób kolejny krok. Zajrzyj w głąb siebie i zapytaj, jakich części siebie zaprzeczałeś w imię dobroci.
Jaką moc tłumiłeś, bojąc się mniejszej akceptacji? Jakich granic unikałeś z obawy przed rozczarowaniem innych? To moment, by przypomnieć sobie, twoja dobroć nie zależy od doskonałości. Twoja wartość nie jest definiowana tym, ile dajesz czy poświęcasz. Twoja siła nie umniejsza twojej zdolności do kochania, a twoje granice nie czynią cię mniej godnym miłości. Transformacja, do której Jung nas zaprasza, to nie cel, lecz nieustanna podróż. Każdy dzień przynosi nowe możliwości wyboru autentyczności zamiast zadowalania innych, świadomej siły zamiast słabości ukrytej pod pozorem cnoty oraz prawdziwej życzliwości zamiast automatycznego poświęcania się. Świat potrzebuje ludzi, którzy zintegrowali zarówno swoje światło, jak i cień, którzy rozumieją, że prawdziwa dobroć nie wynika z tłumienia siebie, lecz ze świadomej integracji. Potrzebuje pełnych ludzi, którzy potrafią być jednocześnie silni i współczujący, którzy wiedzą, kiedy dawać, a kiedy się powstrzymać, którzy rozumieją, że ich granice są równie święte, co zdolność do miłości. Kończąc tę wiadomość, pamiętaj, nie jesteś tu po to, by być doskonałym. Jesteś tu, by być w pełni sobą. I w tej pełni w integracji każdej części siebie znajdziesz nie tylko siłę do stworzenia życia, o jakim marzysz, ale także mądrość, by żyć nim autentycznie i z prawdziwą siłą. Pytanie nie brzmi, czy jesteś wystarczająco dobry. Prawdziwe pytanie to, czy jesteś gotowy, by stać się naprawdę potężny? Nie takim rodzajem mocy, która dominuje, ale taką, która przemienia. Nie mocą, która boi się cienia, lecz tą, która go integruje i wykorzystuje, by stworzyć coś większego niż my sami. Jeśli ta wiadomość do ciebie trafiła, nie zapomnij subskrybować, włączyć dzwoneczka powiadomień i podzielić się tym z kimś, kto musi to usłyszeć. Chodźmy razem tą drogą przemiany.